Cześć, witam serdecznie. W dzisiejszym filmie opowiem Wam o moich spostrzeżeniach odnośnie leczenia ryb, odrobaczania ich. I jak się okaże, pomimo mojego stażu w akwarystyce ponad dwudziestoletniego, nie mam w tym temacie zbytniego doświadczenia. Co za tym idzie, to się okaże w dzisiejszym filmie. Tak więc zapraszam na film. No, żeby ta historia miała sens, o której chcę dzisiaj opowiedzieć, o tych moich wnioskach, to ja się cofnę paręnaście lat wstecz, kiedy to po raz pierwszy miałem paletki. Wówczas kupiłem osiem sztuk paletek. Oczywiście poczytałem, ile mogłem na temat tych ryb. Wprowadziłem je do swojego akwarium. Na początku było wszystko ok, ale z czasem, jak się okazało, mm, zaczęły ryby powoli padać. Jakie objawy były? Y, oczywiście takie standardowe jak dla paletek czy skalarów. Chowanie się gdzieś tam po kątach, y, brak pobierania pokarmu, izolacja właśnie taka. No i najpierw powiedzmy padła pierwsza ryba, która gdzieś po staniu w kącie około tygodnia, dwóch padała. No ja oczywiście wtedy nie wiedziałem, co się dzieje, dlaczego ta ryba nie je. Zacząłem czytać. No jak się okazuje, dowiedziałem się o wiciowcach i nicieniach. Problem w tym, że nie wiadomo, co tak naprawdę rybę dręczy, bo zarówno jedne pasożyty i drugie objawy tych pasożytów są bardzo do siebie podobne, a leczenie jest zupełnie inne. Co zrobiłem? Ano nic. Pozwoliłem rybie zdechnąć. Potem w ślad tej pierwszej poszła druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, aż z ośmiu sztuk zostało dwie. Jaki z tego można wniosek wyciągnąć? No, można wyciągnąć w zasadzie dwa wnioski. Że mogłem podać lek, ale przede wszystkim musiałbym wiedzieć jaki, albo nie robić nic, tak jak w zasadzie zrobiłem. No i tak przez szereg lat potem oczywiście praktykowałem ten sposób, po prostu nie wiedząc, co mógłbym podać rybie, żeby ją uratować. No i To właśnie ma swoje plusy i minusy. Opowiedzmy teraz o tych plusach, jakie ja tutaj widzę. Otóż plusem jest to, że mimo tego, że te ryby padną, to zostają zawsze te najsilniejsze. I tu można byłoby się odnieść do tej selekcji naturalnej. Takie fajne hasło, naturalna selekcja, czyli umywamy sobie tym ręce, krótko mówiąc, i nasze sumienie. Druga sprawa to jest po prostu podanie leku. No i tu się właśnie robią schody, bo tak jak wspomniałem, nie wiadomo jakiego. Więc zazwyczaj przez brak tej wiedzy, zarówno ja, jak i wielu akwarystów nie podają leków. I co, czym to skutkuje? Ano tym, że na przestrzeni lat albo nam ryby chorują, albo nam nie chorują. Jeżeli nam nie chorują, to jest wszystko ok, a jak się zdarzy przypadek właśnie, tak jak w moim, tutaj przytoczonym tym, w tej sytuacji odnośnie tych paletek, że jedna zaczyna nie jeść, no to zaczynamy się wtedy stresować. I teraz po co ja to nagrywam? No bo właśnie wprowadziłem ostatnio do swojego zbiornika Riona Nai osiem sztuk. Tak jak kiedyś tych paletek osiem. No i widzę właśnie takie samo zachowanie jak kiedyś. Skalar zaczął się izolować, przestał pobierać pokarm i jeśli był to jeden, to się nie przejmowałem. I tu dochodzimy do tego, o czym zaraz powiem i co będę też chciał zaraz pokazać dalej w moim zbiorniku, kiedy podejmujemy kroki, a kiedy na przykład możemy jeszcze się temu przyglądać. Jeżeli jedna ryba przestaje jeść, możemy jakoś to, że tak powiem, przełknąć, no bo jedna jaskółka wiosny nie czyni. Ale wiadomo, wtedy trzeba baczniej obserwować cały zbiornik. No, jeżeli w ślad za nią idą kolejne, no to zaczynamy się wtedy zastanawiać. Jakie jest moje doświadczenie odnośnie tego tematu? Otóż, jeżeli chodzi o podawanie leku, no to żadne. A jeżeli chodzi o takie doświadczenie, co się dzieje, gdy właśnie tego leku nie podajemy, to mam takie odczucie, że wtedy zostają nam ryby, które są naprawdę silne. Bo w tamtym czasie odnośnie tych paletek, i to są właśnie te plusy ujemne, no ubyło sześć, ale plusem jest to, że zostało te dwie, które naprawdę były niezniszczalne.
I jak sobie sięgam pamięcią i przypominam sobie te dyskowce, to były naprawdę piękne ryby, którym nic w życiu nie dolegało. Od samego początku nie było z nimi najmniejszego pro- problemu. Podobną sytuację miałem też z dyskowcami, teraz całkiem niedawno trzymanymi w moim zbiorniku, że w pewnym momencie zaczęły także się pojawiać jakieś tam choroby. No i to samo stresowa sytuacja, no nie, powrót do, do, do pamięcią do tamtej sytuacji, gdzie po kolei padały sztuki. I jak zobaczyłem, że najpierw u jednej objawy choroby, jeszcze oczywiście nie wiedząc, co jej jest, nie podałem leku, no ale na drugi dzień ryba padła. Co zrobiłem? Zauważyłem następne od razu objawy, te same co u tej poprzedniej, która zdechła. No i pierwszy raz właśnie w tamtym momencie podałem metronidazol. Tak troszeczkę po omacku, nie wiedząc, czy robię dobrze, no bo mamy zazwyczaj do wyboru w większości przypadków albo nicienia, albo wiciowca. Co jest przyczyną choroby? Pomoże tutaj w tym wypadku tylko i wyłącznie badanie, ale wiadomo, że takie badanie jest uciążliwe i mało kto robi, więc tak jak wspomniałem, niewielu decyduje się na leczenie albo leczy zazwyczaj wiciowca. No i wracając do tych moich Rio Nanai i moich spostrzeżeń teraz obecnych. Otóż miałem tutaj w moim zbiorniku mm, już taki przypadek, że jeden z białych skalarów, ja aktualnie teraz się znajduję w lewym rogu, jak go tutaj będziecie mogli widzieć, są dwa, ten co płynie sobie niżej. On nie jadł, słuchajcie, z dwa tygodnie dobre, może miesiąc nawet, przeciągnęło się, nie jadł. Ja już go miałem, oprócz niego wszystkie były, ze wszystkimi było wszystko ok. Ten jeden nie jadł. No i co? Można byłoby od razu zaradzić, prawda, lek i tak dalej. Ale skoro ryba nie je, więc trzeba byłoby aplikować do, do wody, więc oczywiście postanowiłem zrobić tak jak zawsze, czyli nic nie robić i czekać na rozwój sytuacji. No i co się stało? Ryba nagle ozdrowiała. Słuchajcie, poradziła sobie i ma się dzisiaj świetnie. Nawet powiem szczerze, że ma ładny kształt, je bardzo ładnie, jest aktywna. Dlatego też, jak zauważyłem, że jeden z Rio Nanai odmówił przyjmowania pokarmów. Stwierdziłem, że no dobra, damy mu czas. Ale potem pojawił się kolejny. I kolejny. I teraz trzy nie jedzą. I pięć ma się świetnie. No i teraz doszliśmy do sedna. Więc skoro ja nie mam doświadczenia w podawaniu leków, to może wy macie. I może jesteście w stanie mi doradzić. Bo moje doświadczenie mówi mi, że słuchaj, <clears throat> zrób tak jak zawsze. Daj rybie stanąć na nogi. A jeżeli nie, to zostaną ci sztuki, z którymi nie będziesz miał problemów. Znowuż gdzieś jakiś drugi głos mi mówi, słuchaj, no nie olewaj, daj lek na wiciowce, bo to tak w większości przypadków się dzieje, że dopadają rybę wiciowce. No i się przekonasz. No i właśnie co zrobię, to się okaże, ale pytanie do publiczności, czyli do Was, co wy byście w tej sytuacji zrobili? Liczę na Wasze zaangażowanie. Myślę, że Wasze komentarze przydadzą się nie tylko mi, ale również innym oglądającym ten film. Także czekam. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie dzisiejszego filmu i do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.